Zdrowe rozmowy.
Julia Łata, dzień dobry. Gościmy dziś w Radiu Jard profesor Annę Grzeszczuk z Kliniki Chorób Zakaźnych i Neuroinfekcji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, a będziemy rozmawiać o wściekliźnie. Witam panią serdecznie.
Witam Państwa.
Pani profesor, czy wścieklizna jest problemem medycznym w Polsce?
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i za to pytanie. Ono brzmi troszkę podchwytliwie, tak? Bo jak się zastanowimy nad wścieklizną, prawda, choroba dziwna jakaś w ogóle czy występuje, a jeśli występuje, no to na pewno nie u nas, jakieś tam dalekie kraje, Indie na przykład, Afryka. Natomiast zaskoczę Państwa mówiąc, że Polska należy do krajów o wysokim ryzyku zakażenia wirusem wścieklizny. Co, a skąd ta definicja, dlaczego tak się dzieje? Otóż okazuje się, że w Polsce występują zakażenia wirusem wścieklizny zwierząt domowych i takie ognisko nadal występuje w województwie lubelskim i w województwie podkarpackim, co nakłada na służby weterynaryjne określone obowiązki. Wścieklizna jest chorobą wirusową o niemal stuprocentowej śmiertelności i do zakażenia dochodzi podczas pogryzienia przez zakażone chore zwierzę. Natomiast kolejna taka ciekawostka, która Państwa może zainteresować, to, że choroba ta może być chorobą jatrogenną, czyli występującą w związku z opieką medyczną, ale to może dla zainteresowanych albo jeśli starczy nam czasu.
Wspomniała pani o województwie lubelskim i podkarpackim. Czy my tutaj na Podlasiu w związku z tym możemy udawać, że problem nie istnieje?
Znaczy problem istnieje zawsze i wszędzie. Kwestia jest tego rodzaju, kogo i czego dotyczy. Otóż, no może nieoficjalna informacja, że wirusy wykryte, takie wirusy wywołują, spokrewnione z wirusem wścieklizny, wykrywane są wśród nietoperzy. Natomiast od lat nie było zakażeń zwierząt wolno żyjących i zwierząt domowych na terenie naszego województwa. Natomiast trzy lata temu były ogniska zakażeń psów, kotów i lisów w województwie mazowieckim. Także zwierzęta granic nie przestrzegają i mogą wędrować sobie stąd. Pełna gotowość służb weterynaryjnych w nadzorze nad zwierzętami wolno żyjącymi. No i tutaj nas, jako właścicieli zwierząt domowych, jest bardzo duża rola w zapobieganiu tej chorobie. Leśnicy, chroniąc, chroniąc lisy głównie przed zakażeniem, rozsypują, czy rozsypują w lesie szczepionkę przeciwko wściekliźnie lisów właśnie. Stąd może Państwo kojarzą komunikaty: uwaga, nie podnoś, trzymaj swoje zwierzęta na uwięzi, żeby nie zjadły szczepionki przeznaczonej dla lisów. Tak? To na pewno Państwu się obiło uszy. Natomiast, natomiast każdy z nas, właściciel zwierzaka, zwierzęcia domowego, tak, który jest członkiem rodziny i któremu należy się szacunek taki jak człowiekowi albo większy, bo się o swoje prawa nie upomni, musimy pamiętać o tym, że należy zwierzęta szczepić przeciwko wściekliźnie. I na naszym terenie w województwie podlaskim jest w całej Polsce jest obowiązek szczepienia psów po ukończeniu trzeciego miesiąca życia. Natomiast jeśli chodzi o koty, to to postępowanie jest dobrowolne. Natomiast wiemy, że w tych rejonach, gdzie są ogniska występowania wścieklizny, tam ta, te zalecenia zostały roz, roz, również rozszerzone na koty. I tu zaskoczę Państwa też tym być może, jak częste są pogryzienia przez zwierzęta wolno żyjące czy domowe. I tutaj jest taki problem, że mamy opracowane swoiste postępowanie bezpieczne i skuteczne w zapobieganiu wściekliźnie u zwierząt, u, u ludzi. Natomiast w przypadku, kiedy zwierzęcia nie można obserwować albo właściciel nie chce współpracować z osobą pogryzioną, i to się bardzo często zdarza, kiedy zwierzę domowe, pies, prawda, powinien być zaopiekowany, zaszczepiony, nie jest zaszczepiony, nie można go obserwować, no wtedy osobę pogryzioną czeka cykl szczepień. Jest to kilka szczepionek, także w poradni, w poradni chorób zakaźnych, która nazywa się poradnią antropozoonoz, czyli chorób odzwierzęcych przenoszonych na człowieka przez zwierzęta, prowadzimy profilaktykę wścieklizny, swoistą profilaktykę wścieklizny albo w poradni, albo właśnie w klinice, której pracuję, czyli w klinice chorób zakaźnych i neuroinfekcji, prowadzimy swoistą profilaktykę. Na nią składają się szczepienia, a w szczególnych przypadkach możemy podać preparat immunoglobulin, czyli taki, który zawiera gotowe przeciwciała przeciwko wirusowi wścieklizny i zapobiega zakażeniu. Natomiast no tutaj my mamy dużo do zrobienia. Jak się pani redaktor wydaje, co każdy z nas może zrobić?
No to przede wszystkim myślę, że pomimo tego, że szczepienia kotów nie są obowiązkowe, to, to jednak warto to robić, ale przede wszystkim nie wypuszczać tych zwierząt z domu i nie zwiększać tego ryzyka, prawda?
Mo, to, to jest możliwe postępowanie. Nie jestem kociarą, ale no właśnie i tutaj nie wiem, jak te koty, czy one tak sobie...
Ja jestem. <laughs>
Trudno mi powiedzieć, pewnie od temperamentu zależy zwierzaka, natomiast no, pies ma kontakt z naturą, ma kontakt z, z innymi zwierzętami. No to ja, ja kocham las i zdarzają mi się takie sytuacje, że idę, idę sobie, spaceruję, spaceruję w lesie, prawda, i biegnie wataha psów, bo to tak trzeba nazwać, wataha psów, trzy, cztery, pięć psów.
Właściciele idą z daleka i mówi, krzyczą z daleka, ten pies nie gryzie. Może on nie gryzie, może on dotychczas nie pogryzł, ale proszę Państwa, bierzmy odpowiedzialność za swoje zwierzęta, bo to, że on nie ugryzł dotychczas, to przestraszony, zestresowany może ugryźć, może ugryźć dorosłego i może ugryźć dziecko. Tak jest, to są olbrzymie problemy, wielka trauma dla osoby pogryzionej. Proszę o tym pamiętać, tak? I tu, jak właściciele psów mówią, nie ma ras niebezpiecznych, ale pamiętajmy, że zwierzę może się przestraszyć, prawda? I reaguje po prostu w ten sposób, że gryzie. Co jeszcze można powiedzieć? Jeśli chodzi o postępowanie swoiste, proszę Państwa, to jak najszybciej po pogryzieniu proszę zwrócić się, jeśli to są godziny pracy, do swego lekarza rodzinnego, a jeśli jest to, jest to, są to bardziej rozległe obrażenia, wtedy na dyżurującą izbę przyjęć dyżurującego szpitala. Tam lekarze wiedzą, co należy zrobić. Ja nie będę wchodzić w szczegóły, że należy oczyścić ranę i tak dalej. To postępowanie jest opracowane. Natomiast jeśli chodzi o szczepienia przeciwko wściekliźnie, to zajmuje się tym poradnia, właśnie tak jak powiedziałam, antropozoonoz na ulicy Żurawiej, w szpitalu dawnym zakaźnym lub w klinice chorób zakaźnych i neuroinfekcji. Również szczepienia są prowadzone w Bielsku Podlaskim, ale tam są pewne ograniczenia czasowe.
Czyli pani profesor, jeżeli będziemy spacerować po lesie i no, nie daj Boże, ugryzie nas jakieś dzikie zwierzę, to pomimo tego, że tutaj jakby tego ogniska wścieklizny nie ma, to nie czekamy na nic i od razu udajemy się do poradni?
Tak, bardzo proszę nie zwlekać, proszę nie zwlekać. I tu są jakby dwa aspekty pogryzienia, prawda? Jeśli mówi pani o zwierzęciu wolno żyjącym, tak? Biolodzy lub wolą to określenie niż dzikie. Dzicy to czasem są ludzie, wobec siebie szczególnie. Natomiast jeśli chodzi o zwierzęta wolno żyjące, my nie mamy często możliwości ich obserwacji. W związku z tym, e, zależnie od, od sytuacji, prawda, jeśli jest to niewielka rana, tak, zadraśnięcie czy, czy nie, niewielka bardzo rana, wtedy możemy się udać bezpośrednio do, do naszej kliniki. Natomiast najlepiej, jeśli udamy się na S O R, tam, bo tam jeśli potrzeba oceny chirurga, czy ranę należy szyć, czy jakie postępowanie należy podjąć, a takie, a takie sytuacje się zdarzają, to wtedy S O R i wtedy, i wtedy do nas. Natomiast życzę Państwu, żeby te sytuacje się po prostu nie zdarzały. Szanujmy siebie i swoje zwierzęta.
Pani profesor, to jest bardzo obszerny temat, więc mam nadzieję, że jeszcze będziemy miały okazję spotkać się przy mikrofonie i kontynuować tę rozmowę. Tymczasem bardzo dziękuję za dzisiejszą wizytę.
To ja dziękuję, czuję się wyróżniona i zaszczycona. Życzę Państwu wesołych świąt i obyśmy się w temacie wścieklizny nie spotkali.
A naszym gościem była profesor Anna Grzeszczuk z Kliniki Chorób Zakaźnych i Neuroinfekcji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku.